Cześć, witam, Papa's Pasteria 2, odcinek 40. Lubię, jak w papasach dochodzę do takiego dnia, który podzielny jest przez 10, który ma taki numerek, bo podzielny przez 10. 40. odcinek w Pasterii 2. I w sumie drugi odcinek z dzisiejszych czterech dzisiaj nagram, jeden nagrałem, teraz jest drugi, jeszcze będą dwa. I chyba od poprzedniego odcinka mamy progres już na bieżąco. 38 odcinek chyba był taki, że odrabiałem progres, to jest stracony wcześniej, a teraz już mamy progres na bieżąco. Mam na myśli to, że 38 odcinek chyba był nagrywany dwa razy, 39 już nie. Wiem, że któreś odcinki były nagrywane z Pasterii dwa razy. Z innym przebiegiem, ale dwa razy. Tutaj mieszaj to. Teraz muszelki, tu jest. Super. Mamy Conora. Muszelki następne. Same muszelki. Same muszelki dzisiaj. <laughs> W dwóch postaciach, chociaż to są bardziej pierogi. Kształtem te muszelki przypominają pierogi. Tyle, że w makaroniarni raczej lepsza nazwa na to na muszelki, a nie pierogi. <laughs> Ale okej, mogą być i pierogi.
Tak nam podpowiada wyobraźnia, mogą być pierogi. Dobra, mieszaj to, tu wyciągaj Woli. Gwiazdek 0, trzeba pierwszą zdobyć. Świetnie, zamówienie drugie, sos pomidorowy, mozzarella, pieczarki. Mieszaj. Znowu krzywo. Okej. Znaczy pod ukosem ta łyżka mieszała. Okej. Właśnie to złapałem. I w tym samym momencie wyleciała ostatnia kropla wody. Posypeczka. Muszelki. Jakie muszelki to były? Kulki mięsne. To dla Woliego. Tu dla Kopera będzie. Będą ravioli. Dla Kopera są ravioli. Ravioli. Ciach. To jest zamówienie trzecie. Ciach. Conor. Perfekta nie ma. Istotne jest to, że jest gwiazdka. Perfekty jak nie wyjdą, no to wyjdą innym razem. A mamy te perfekty już ogarnięte, czy jeszcze jest kilka do ogarnięcia? Prosta odpowiedź, perfekty są w komplecie. Dobra. Dobrze, więc jak są w komplecie, no to nie będzie trzeba ich już dorabiać. Nie będzie trzeba, ale pewnie nam będą perfekty wychodzić. Świetnie. Doan, Alberto. Alberto. Ok. Odcinek 38, z tego co kojarzę, był na live'ie. Nie wspomniałem w odcinku poprzednim, to informuję teraz, co mi się przypomniało. To w sumie mógłbym przyspieszyć. No. A i nie straciłem u Walliego za gotowanie makaronów. Był tam perfekt. Tu dla Alberta, tu dla Kopera. No to koperowe bierzemy.
Jak powiedziałem koperowe, to mi się skojarzyło z Jacksmithem. Tam jest koper. <laughs> Koperowe bronie są w Jacksmithie, a tu jest koper jako klient. Dobra, kulki mięsne jeszcze troszeczkę, jedna ostatnia. To dla Alberta. I dla Crystal będą muszle. Muszle dla Crystal. A, nie mam chlebków żadnych. No to akurat było do siódemki. Podziwiam, że już się światło na to paliło, a jeszcze mogłem to cofnąć. Zamówienie Alberta. Kiełbaski. Jest ich 6. Ta szósta kiełbaska trochę nisko została przeze mnie włożona. <laughs> Okej, koper brązowy u ciebie. No to 9 dolców standardowo przy brązowych. Teraz to. Szósteczka wychodzi. 9 dolców zawsze płacą za medaliki. No i czekamy, aż woda wyleci. Okej. Gdzieś widziałem taką taktykę na szybsze pozbycie się wody z makaronu. Tylko nie można robić tego za szybko, bo makarony wylecą. To też widziałem, jak makaron wyleciał przez zbyt szybkie potrząsanie tym. Rank 23. 1500 punktów, okej.
Burgerzilla. Burgerzilla, szóste zagranie. Albo raczej szósta gwiazdka, bo zagranie to może być już któreś z kolei, licząc te, do których gwiazdki nie zdobyłem. Chociaż chyba przy takim tempie to raczej za każdym razem była pierwsza próba i wygrana. <laughs> I to był odcinek 40, dzień 40. Do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć!